Cześć, witajcie, z tej, z tej strony Haker Życia. W dzisiejszym odcinku będzie morsowanie, zapraszam. Pokażę wam, jak wygląda moje morsowanie. Zobaczcie, jak wygląda wanienka. Niestety woda zamarzła i trzeba ją najpierw rozbić przed wejściem. Temperatura jest na minusie, nie wiem dokładnie ile. Temperatura wody to okolice zera stopnia. Dobra. Zrobione. Ok, mam tu termometr. Wskazuje nieco powyżej jednego stopnia, jak widać. Dobra. Wchodzimy. Najważniejsze jest, aby się rozluźnić. Ważny jest również głęboki oddech. Jeśli czujecie już potrzebę wyjścia, to nie zwlekajcie i wyjdźcie, ponieważ może się to odbić na waszym zdrowiu. Ja jeszcze chwilę pobędę, ale też zaraz się zmywam. Dobra, na końcu zawsze jeszcze moczę sobie ręce i zanurzam się po szyję. Właśnie tak zrobię. Trudno się tu ruszać, tyle lodu. Okej. Dobra, teraz po wyjściu zginam kolana, tak aby moje mięśnie czworogłowe były aktywne. Dzięki temu szybciej dojdzie do nich krew, która ogrzeje mnie. Głęboko oddycham. Oddech też jest bardzo ważny. Dobra, jeszcze trochę sobie twarz zamoczę. Docelowo chcę jeszcze moczyć na końcu twarz, nurzyć całą głowę w wodzie, ale jeszcze myślę, że nie jestem na to gotowy.
Dobra, zrób jeszcze zbliżenie na wanienkę, jak to wygląda z bliska. Naprawdę jest więcej lodu niż wody. Trudno było mi się nawet zanurzyć, bo pod spodem też jest lód, co mnie zdziwiło. Staraj się jak najbardziej zapanować nad swoim ciałem. Oh, rozluźnij się. Dobra, zamknę już wanienkę. Oczywiście wanienka jest własnej produkcji, sam ją zrobiłem sezon temu. Na razie się sprawdza. Zakrywam ją taką pokrywą, którą też sam zrobiłem. Dzięki temu woda nie wyparowuje i nie jest zabrudzona. Ok? Dobra. Zabezpieczam ją jeszcze, żeby wiatr jej nie zwiał. Okej. Okay. Organizm się już uspokoił, teraz to się wytrę. Cały czas mam to jest ważne. Jeśli zaczyna się trzęść, to jest to całkowicie normalne. Nie należy się tym przejmować, jest to naturalna reakcja naszego ciała. Okay. Dobra, w tym odcinku byłoby to na tyle. Pokazałem, jak, pokazałem wam w praktyce, jak wygląda morsowanie. Mam nadzieję, że film się podobał. Jeśli tak było, to dawajcie łapki w górę. Jeśli coś wam się nie podobało, dajcie łapkę w dół. A jeśli widzicie jakiś błąd w moim morsowaniu, to napiszcie i chętnie się do tego ustosunkuję. Pozdro!